Avatar to jeden z najwyżej ocenianych seriali animowanych, który znalazł rzeszę fanów i odbiorców często wykraczającą poza jego docelową dziecięcą widownię. Między innymi dlatego, że w przystępny również dla dzieci sposób był on w stanie kompleksowo poruszać złożone tematy takie jak wojna, a także przedstawiać głębokie postacie zmagające się z realnymi życiowymi problemami. Czego jednym z lepszych przykładów jest postać wujka Iroh, która dobrze ukazuje nie tylko jak być pomocą dla innych, ale także jak pomóc samemu sobie. Sponsorem odcinka jest Surfshark. Odcinek zawiera spoilery z serialu Avatar – Legenda Aanga. Wujek Iroh przyjął się w popkulturze jako obraz dobrego mentora, zachowującego zawsze spokój, potrafiącego do każdej osoby podejść z wyrozumiałością i do którego zawsze można się zwrócić po mądre rady, które z powodzeniem można by stosować we własnym życiu. Jednak obraz ten pomija tak naprawdę głębsze warstwy tego bohatera i to, jaką drogę przeszedł. Dobry wujek nie jest tutaj krystalicznie czystym archetypem mędrca pokroju Gandalfa, który po prostu czuwałby nad bohaterami. Należy sobie przypomnieć, że przez większą część życia Iroh był następcą tronu w quasi-faszystowskim imperium oraz chętnie i skutecznie realizował jego kampanię podboju i aneksji sąsiednich krajów. A warto tutaj zaznaczyć, że formalnym uzasadnieniem imperialistycznej polityki Narodu Ognia jest ich przekonanie o bezwzględnej wyższości ich cywilizacji nad resztą, co ma im dawać prawo do narzucania jej siłą innym narodom, by dla ich własnego dobra wmusić im swoje zdobycze kultury, techniki i organizacji społecznej. Takie właśnie założenia Iroh realizował przez większość swojego życia. We wspomnieniach widzimy nawet scenę, gdzie w listach z frontu do swoich bratanków beztrosko żartuje on z palonych przez siebie miast. Wszystko to jednak się zmieniło, gdy podczas kluczowej bitwy zginął jego syn. Iroh w jednym momencie kompletnie się załamał i po prostu odszedł, zostawiając armię i załamując przebieg bitwy. Żyjąc i zajmując jedną z najwyższych pozycji w kulturze przypisującej sobie prawo do podporządkowania sobie świata, jednocześnie był całkowicie nieprzygotowany na zupełnie naturalną część życia, jaką jest śmiertelność, zwłaszcza w warunkach wojennych. Można by pomyśleć, że był tak bezkrytycznie przekonany o słuszności dziejowej tego, co realizował w życiu, że w ogóle nie brał pod uwagę, że coś złego może spotkać jego lub jego bliskich. Po tym kolejną część życia spędził na rozwoju duchowym, dzięki któremu ostatecznie odnalazł spokój. Ale w efekcie tego stał się też wycofany ze świata, niemal obojętny. Po swojej traumie nie tyle wraca on do normalnego życia, co postanawia być jego biernym obserwatorem.
Powoli zaczyna się to zmieniać, dopiero gdy odnajduje osobę potrzebującą pomocy. Iroh, który sam stracił syna, nie może nawet patrzeć, gdy jego brat publicznie krzywdzi i upokarza własne dziecko. Po czym bierze sobie za cel opiekę nad swoim wygnanym z imperium bratankiem. Jednak zmiana w jego podejściu nie przychodzi tutaj od razu. Jeszcze przez większą część pierwszego sezonu serialu Iroh jest głównie wycofaną osobą postronną wobec tego, co się dzieje, skupioną w dużej mierze na zapewnieniu sobie wygodnej pozycji do obserwacji, a swojemu bratankowi z początku głównie próbuje przekazać, aby podobnie jak on nie angażował się zbytnio w to, co robi. Do działania mobilizuje go jedynie chęć ochrony Zuko, zarówno przed innymi, jak i przed krzywdą, którą wyrządza on samemu sobie. Przez to z czasem Iroh sam angażuje się w relację z chłopcem, dostrzegając, jak bardzo został on skrzywdzony i jak bardzo potrzebuje nakierowania. Dzięki temu stary generał znów ma cel w swoim życiu, osobę, która go potrzebuje, nawet jeśli sama nie zdaje sobie z tego sprawy. A z czasem, i to co ciekawe przy okazji pomocy innemu zagubionemu dziecku, przyznaje także sam przed sobą, że on też potrzebuje swojego bratanka. I choć później próbuje jeszcze zorganizować sobie ciche życie na uboczu, to zdaje sobie sprawę, że troszcząc się o drugą osobę, musi brać czynny udział w jej życiu, również w jego celach i zmaganiach. Przez co z czasem dostrzega także, że ma obowiązki wobec czegoś większego i ostatecznie aktywnie angażuje się w walkę z tym, co sam kiedyś budował. Iroh tak naprawdę dopiero w trakcie trwania serialu staje się postacią mentora. A tym, co pozwala mu pomagać wielu napotykanym na drodze ludziom i odnosić się do ich problemów, jest jego własny ból i traumy, a dokładnie rzecz biorąc to, że udało mu się skutecznie z nich wyjść i poczucie obowiązku, by pomagać w tym innym. Co jest prawdopodobnie najlepiej zobrazowane w odcinku Opowieści z Ba Sing Se, w którym Iroh uspokaja płaczącego chłopca, starsze dzieci uczy o odpowiedzialności za własne czyny, a nawet pomaga młodemu mężczyźnie, który próbuje go okraść, ucząc go, jak poprawnie trzymać nóż, dzieląc się z nim herbatą i zachęcając do realizowania własnych marzeń. Na co ten odpowiada, że nikt do tej pory w niego nie wierzył. Wszystkie te spotkania są właściwie przejawami ojcowskiej pomocy, zapewnieniem poczucia bezpieczeństwa, przekazaniem wartości oraz dodaniem otuchy i popchnięciem do działania. A wszystko to skontrastowane jest z końcówką odcinka, w której Iroh zapala kadzidło nad podobizną swojego syna, prawdopodobnie w miejscu, w którym ten zginął, mówiąc przy tym: wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, synu, gdybym tylko potrafił wtedy pomóc tobie. W ten sposób z jego własnego doświadczenia i mądrości, których nabrał w dużej mierze dzięki swoim porażkom, zaczynają korzystać inni.
Jest to tak naprawdę bardzo dobre zobrazowanie tego, że również w prawdziwym życiu droga do zostania mędrcem wiedzie bardzo często przez własne katastrofalne błędy oraz przez wyciąganie z nich odpowiednich wniosków. A także dobry obraz tego, że pomoc innym często pozwala nam samym lepiej poukładać własne urazy i problemy. Dlatego też nasz bohater, angażując się, buduje w końcu wobec Zuko prawdziwą ojcowską relację, która potrafi przetrwać nawet zdradę. Ostatecznie Iroh staje się właściwie obrazem ojca syna marnotrawnego, który, jak sam wyznaje, nie był zły na dziecko, a jedynie smutny, że to zgubiło właściwą drogę. A co więcej, potrafi to dziecko zrozumieć, bo sam też doświadczył cierpienia i bycia zagubionym. A na końcu drogi, dzięki temu wszystkiemu, można powiedzieć, że Iroh znów ma syna, a Zuko ma w końcu prawdziwego ojca. I okazuje się, że czasem najlepszym sposobem na rozwiązanie własnych problemów może być pomoc drugiej osobie. A dla osób zainteresowanych zachowaniem anonimowości w sieci przypominamy, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest V P N Surfshark. Pozwala on na łączenie się z internetem za pomocą prywatnej sieci wirtualnej, dzięki czemu strony internetowe oraz inni użytkownicy nie widzą Twojej prawdziwej lokalizacji, tylko lokalizację dowolnie wybranego serwera Surfsharka, które rozsiane są po całym świecie. Zapewnia on też ochronę przed reklamami i informuje o bezpieczeństwie Twoich haseł oraz maili. A dodatkowo, jeśli w Twoim kraju miałby zostać ograniczony dostęp do niektórych stron internetowych, V P N pozwala to obejść i zachować do nich normalny dostęp. Tak samo pozwala on na korzystanie z serwisów, które na przykład nie są jeszcze dostępne w Twoim kraju. A dla widzów przygotowany jest także kod promocyjny dający osiemdziesiąt trzy procent zniżki oraz trzy dodatkowe miesiące za darmo. Wystarczy wejść w link widoczny pod filmem i wpisać kod Wojna Idei. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.